Witam. Tak aktualnie, słuchajcie, wygląda moja 720. Jak najbardziej wszystko jest w porządku, akwarium sobie radzi. Statko Rio Nanay jest przefantastyczne. One sobie jak najbardziej rosną, radzą sobie. Aktualnie maluchy, bo mam kolejne maluchy, dostały artemię, więc te wszystkie zbierają się pod pojemnikiem, żeby ją wyłapywać i sobie zjadać. Słuchajcie, w tym tygodniu zdarzyła się mała tragedia, a mianowicie zdechła mi moja główna samica, samica z najstarszej pary, która jest tutaj od samego początku akwarium. Pamięta jego założenie, to były jedno z pierwszych ryb, jakie wpuszczałem, właśnie 4 Rio Nanaje. Później się okazało, że to są dwie pary. Ja pamiętam, że chyba jedna z tych samic pożyła, pożyła i coś tam się z nią wydarzyło, że chyba zdechła. Potem miałem dwa samce i tą jedną samicę. Tego jednego samca oddałem, ponieważ on cały czas walczył o tą samicę z tym drugim samcem. No i została mi taka jedna główna para Rio Nanay, którą potem sobie rozmnożyłem i od nich pochodziły następne moje Rio Nanaje, które tutaj już pływają. To są te większe sztuki. I od niej też pochodziły rybki, które chyba 2 lata temu odchowałem i właśnie poszły do Was, do moich widzów. Chyba 25 szczęśliwców dostały te rybki. Mam nadzieję, że u Was jeszcze one pływają. Nie wiem, czemu ona padła, nie było żadnych objawów, nie chorowała, była jak najbardziej zdrowa, jadła, składała ikrę regularnie, nic się z nią nie działo, a jednak padła. Przyczyny nie znam i nie będę debatować. Być może, nie wiem, była walka o terytorium albo coś w tym stylu. Nie wiem, nie będę wnikał, bo nie ma sensu. Nie było żadnych objawów, a mimo tego ryba zdechła. Słuchajcie, to jest ten mój główny samiec, najstarszy samiec, jaki mi został. 5 lat, 5 lat, tyle co to ma to akwarium, tyle samo on ma i tyle samo miała ta samica. Jest sporo większy od nich, to widać od pozostałych reszty. Chyba jedynie Manukapuru dorównują mu wielkością, ale one jeszcze nie mają jego wieku, bo one mają około 3 lat, a ten ma jednak 5. Co do, słuchajcie, maluszków, które tutaj wpuściłem, mają się bardzo dobrze. Mają się świetnie, słuchajcie, pływają sobie w statku około 20 sztuk. Jak najbardziej między tymi większymi. Nie ma między nimi konkurencji, te maluchy sobie wyłapują spokojnie pokarm. Nie ma jak najbardziej z nimi kłopotów. Są świetne, są przepiękne, są po prostu niesamowite. Ja się w sumie cieszę, słuchajcie, że wpuściłem je od razu do tak dużego akwarium, no bo ich płetwy naprawdę mówią same za siebie. Pamiętacie, jak ja je wpuszczałem tutaj, to pokazywałem wam jednego osobnika, który mi uciekł oraz całą resztę.
I była między nimi taka różnica, że te płetwy brzuszne, te takie dwa długie wąsy, no on miał piękne, długie te wąsy, a one takie króciutkie, niewykształcone, no bo po prostu w tym mniejszym pojemniku nie dały rady ich tam wykształcić. Płetwa jak najbardziej ta grzbietowa i ta odbytowa, te takie długie, wiadomo, żagle, były jak najbardziej wszystko w porządku, ale te były dużo, dużo mniejsze. No to słuchajcie, już nie ma między nimi żadnego różnicy, już nie jestem w stanie znaleźć, który to jest ten właśnie osobnik, który sobie uciekł i tutaj żył no, blisko 2 tygodnie dłużej w tym akwarium. Pięknie płetwy wszystkie się rozwijają, pięknie te rybki wszystkie porosły. O, zobaczcie, jak tu sobie żyją. One aktualnie tutaj teraz mają żniwa, ponieważ wpłynęło żarełko do maluszków, które są tutaj. Artemia, słuchajcie, która wypada przez otwory w tym kotniku, jest jak najbardziej od razu wyłapywana przez te maluszki i zjadana. Oto takie podwójne karmienie. Część zjedzą maluszki, które są w kotniku, a część zjedzą już te większe podrostki. Dobra, przejdźmy sobie teraz do kotnika. W kotniku, słuchajcie, pływają maluszki Rio Nanay również. Najprawdopodobniej od tej pary, która wcześniej miała te albinosy. Najprawdopodobniej mówię, ponieważ mam 3 takie pary podobnej wielkości i do końca tak nie pamiętałem, od której pary wtedy ikrę wziąłem. Natomiast powiedzieliście mi, że któryś z rodziców po prostu przekazuje gen albinotyczny, czy coś w tym stylu, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, i bardzo duża szansa jest taka, że maluchy właśnie po tym rodzicu będą, część tych maluchów przynajmniej będzie albinosami. No, jak wiecie, moje albinosy niestety nie skończyły dobrze, ponieważ zostały wybite przez resztę stada, przez te większe. Te pasiaki jak najbardziej, zobaczcie sobie, do dzisiaj pływają, ani jeden nie zginął, a te niestety no, padły, nie tolerowały te rybki odmieńców. Wiele osób napisało tam różne teksty typu, no przecież mogłem ich nie wpuszczać, przecież mogłem je wpuścić gdzieś indziej. Słuchajcie, ja nie miałem pojęcia o tym, że te ryby nie zaakceptują albinosów. Nie miałem o tym pojęcia, więc no nie miejcie do mnie pretensji, że ja je tutaj wpuściłem i one zginęły. No dzisiaj to wiem. Dzisiaj to wiem i cieszę się, że wy też to wiecie i być może ktoś dzięki temu nie popełni takiego błędu i jego rybki przetrwają nie to, co moje. Natomiast jeszcze nie wiadomo, co się dzieje z tymi rybkami, które z nich są albinosami i czy w ogóle, czy to ta para. No i to też nie jest powiedziane, że jak to jest nawet ta para, to od razu będą tutaj albinosy, tak? To też nie jest tak powiedziane. Jak widzicie, tutaj jest stała podmianka wody, w sensie takim, że od góry tam jest taka deszczownia i tu z lewej strony, jak widzicie, woda wpada i tam całkiem fajnie sobie miesza, także tutaj rybki są cały czas na fajnej wymianie wody. No, artemia tutaj jak najbardziej pływa, one już jedzą, mają już chyba 6, 7, 8 dni jakoś tak, około 8 dni. Tak, to jest trzeci dzień, jak ja karmię, to mają gdzieś tak jakieś 8 dni. O, zobaczcie sobie na tego tam skalarka, jaka jest różnica. To jest dwumiesięczny skalarek, a te mają 8 dni. Za nimi jest jeszcze drugi kotnik, tam są 3 sztuki moich manukapuru. No niestety tylko 3 się odchowały, a jeszcze ta para nie zdążyła złożyć kolejnej ikry, więc nic jeszcze nie odłożyłem. Natomiast te statki już tutaj bardziej pokaźne. Próbowałem je policzyć, to około 50 sztuk naliczyłem, więc już całkiem, całkiem sporo. Mam nadzieję tylko, że nie będzie potem problemu, żeby się ich pozbyć. Wiele osób się mnie pyta właśnie o te skalarki, czy ja będę je sprzedawał, czy nie i za ile. Słuchajcie, myślę, że gdzieś w czerwcu na pewno będę się chciał ich pozbyć. One są teraz wielkości około 2 zł. No to tak do 5 złotówki je podciągniemy, no i wtedy na pewno będę je sprzedawał. Z tym, że nie będę się raczej bawił w żadne wysyłki. Przypominam, że wysyłka żywych ryb przez paczkomat w tym kraju jest nielegalna i raczej nie będę tego robił już więcej. Tak robiłem to, ale już raczej chyba nie będę tego robił. Postaram się je sprzedać stacjonarnie. No a jak nie, to po prostu zaniosę je sobie do sklepu i zamienię na przykład, nie wiem, na stado rodostomusów, bo taki mam plan, żeby tutaj wpuścić jakieś piękne stado rodostomusów. No bo chciałbym tutaj też trochę więcej życia wprowadzić do akwarium, a nie tylko same skalary. Ja pamiętam, jak tutaj piękne rodostomusy pływały, zanim je wybiły altumy i mam nadzieję odbudować sobie te statko. No. A maluchy, zobaczcie, żyją sobie w tym kotniku i na razie nic im nie jest. 3 razy dziennie są przeze mnie karmione i jak najbardziej mają już pełne brzuszki, fajnie sobie rosną i mam nadzieję, że za tydzień albo dwa już będziemy, no myślę, że bardziej dwa, będę już wiedział, czy jakieś albinosy są, czy nie, bo w zasadzie to jest jedyny cel odchowywania tych maluchów przeze mnie. To jest właśnie próba doczekania się i odchowania albinosów. Chciałbym bardzo je odchować. Powiem szczerze, że mnie takie ryby się nie podobają. Nie lubię ryb albinotycznych, ani takich bladych. No, to nie jest to, co ja lubię, ale wiem, że jest wielu pasjonatów takich rybek i są ludzie, którzy mają całe akwaria z samych ryb albinotycznych, albinotyczne kiryski, albinotyczne zbrojniki, albinotyczne gubiki, albinotyczne nawet skalarki, tak. Jeszcze cała masa innych ryb. No wiem, że są pasjonaci takich ryb. A ja po prostu z czystej ciekawości chciałbym sobie takie odchować i zobaczyć, no jak one będą wyglądać.
Także to jest w sumie jedyny cel odchowania tych maluchów. No trochę się pomęczę, mam nadzieję tylko, że to jest akurat ta para i że będą tam te albinosy. No bo jak się okaże, że ja będę przez 2 miesiące je odchowywał, a tam ich nie będzie, a potem będę miał problem, żeby się tych maluchów pozbyć, no to będę lekko na to zły. Ale na razie żyję nadzieją i pasją. O, te maluszki mają piękne, czerwone brzuszki, więc jak najbardziej tą artemię wcinają. Jak najbardziej, słuchajcie, sobie ją konsumują. O, teraz między liśćmi niestety trzeba się przedzierać, ale to jest fajne. Ja właśnie cieszę się, że tam liście są dookoła, ponieważ większość skalarów tam jest niedostępna, nie możesz sobie podpłynąć. No a przede wszystkim te małe też sobie żyją tam trochę w zieleni. No, zobaczcie, jakie mają piękne brzuszki najedzone. No i będą rosnąć. Słuchajcie, co do jeszcze tych maluchów, to powtórzyła się sytuacja i znowu mam tutaj rodziców, które pilnują kotnika. Jak najbardziej jest rybka, która sądzi, że to jest jej ikra. Być może tak właśnie jest. I znowu pilnuje tego kotnika. I to jest jedna też z nadziei, która mi mówi, że być może jest to właśnie ta para. O, zobaczcie. Tu jest rybka jedna, tu samiec, a tam z tyłu jest samica. I jak najbardziej starają się odgonić wszystkie te rybki. I mam nadzieję, że to jednak jest ta sama para, bo wtedy dokładnie tak samo było. Teraz ta para ma trochę większy problem, żeby popilnować sobie tego kotnika, a to z tego względu, że no wiadomo, jak jest karmienie i te artemia cały czas tam wypływa, to zlatuje się tutaj cała chmara tych małych skalarków i <laughs> wyłapuje po prostu tą artemię. Artemia przedostaje się przez tą siatkę, która tam jest wbudowana, która zabezpiecza rybki, a jednocześnie umożliwia bardzo fajny, swobodny przepływ wody. No i ta artemia jest na tyle malutka, że ona przez tą siatkę sobie przepływa i te maluchy po prostu, te stado 20 małych Rio Nanay uwielbia tą artemię i wiadomo, one są jeszcze na tyle małe, że jak najbardziej ją zjadają. No i wiadomo, wszystkie większe przypływają, co też się tutaj dzieje, zobaczyć, że te małe tak szaleją, czy to coś dają do koryta. Te duże tego nie jedzą, znaczy, no niektóre tam skubną, nie oszukujmy się, no ale dla nich jest to dużo, dużo za mały pokarm. Nie wart jest wysiłku chłapnięcia mordką. No nieco to takie małe skalarki, tamte to już by na pewno zjadły. Słuchajcie, kolejna sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć. Pamiętacie, opowiadam Wam o Ludwigi, która u mnie wyginęła z braku światła i ze sklepu sobie wziąłem po prostu nową roślinkę. No i oddałem swoje roślinki i w zamian otrzymałem taki koszyczek Ludwigi.
Jedna, jedyna Ludwigia się przyjęła. Przerosła tam już przez ten korzeń, ale jak widzicie, ma całą masę bocznych pędów. No, liście są takie słabe i dopiero tutaj na górze się zaczynają wybarwiać. Powiem szczerze, że mam nadzieję, że tutaj te wszystkie boczne pędy mi się rozmnożą. Ja je będę odchowywał tak, żeby miały co najmniej te, nie wiem, 40 cm i wtedy je dopiero podcinam, włożę sobie w dno i myślę, że odbuduję sobie populację tej Ludwigi i będzie tutaj w końcu fajnie i czerwono. Oczywiście poza tym Manukapuru, który jest piękny i czerwony i oczywiście musi być gwiazdą. Dobra, już pokazuję Cię. Zobacz. Wszyscy Cię widzą. A teraz daj mi nagrywać Ludwigię. Ona też jest czerwona. O, patrzcie, jaka grzeczna rybka. Ach, przypłynął drugi i go przegonił. Dobra. Słuchajcie, mam tu jeszcze posadzone takie dwie sztuki na głównej arenie. Mam nadzieję, że one też się odrosną. No niestety tam z tyłu to przegniwały im te łodygi i one wypływały, ale dwie sztuki postanowiłem wsadzić tutaj z przodu i jak widzicie się przyjęły. Nawet są lekko wybarwione. No tutaj są od razu pod główną lampą, więc tutaj nie ma problemu ze światłem. No tam z tyłu, jak już Wam mówiłem, no to jest problem z tym doświetlaniem, nie? No, ale mam nadzieję, że Ludwigia się odbuduje i tutaj sobie zabudujemy ten kawałek w końcu czerwonymi roślinkami. Słuchajcie, a co do tragedii jeszcze, jakie się wydarzyły w tym akwarium, to zdarzyła się też całkiem ciekawa awaria. Znaczy ciekawa, normalna. Wymiana skrzynki, słuchajcie, elektrycznej w budynku naprzeciwko mojego i przez cały dzień, słuchajcie, w domu nie było prądu. Z relacji mojej żony wynika, że nie było prądu jakieś blisko 7 do 8 godzin. Więc dosłownie cały dzień. Ja oczywiście byłem wtedy w pracy. No i cóż, mam UPS-a, mam system zabezpieczający mnie przed takimi wydarzeniami i myślałem, że jestem na taką ewentualność ubezpieczony i że żadna tragedia się niestety nie wydarzy. Ale się okazało, że jednak nie jestem na to ubezpieczony. Słuchajcie, po prostu padła bateria. Akumulator, który ja tutaj mam zastosowany. No ja ten system montowałem już jakieś, nie wiem, 3 lata temu. Akumulator, jaki zastosowałem, również był akumulatorem używany, który już wtedy miał jakieś 80% sprawności, ale jest to tak potężny akumulator, że on mógł tutaj spokojnie zasilać wszystkie filtry przez co najmniej 2 dni, więc nigdy się nie bałem tutaj o prąd. A się okazało, że on przez takie ciągle ładowania i rozładowania się już po prostu zużył. I po niecałej godzinie z relacji mojej żony wynikło, że filtracja w akwarium stanęła. Ale o tym chyba nagram Wam całkowicie osobny odcinek, bo mam już Nowy akumulator i na pewno go wymienię, więc jak tylko będę miał czas i możliwości, to zapewne nagram Wam odcinek o tym. No ale powiem tylko, że 8 godzin, czy tam 7 godzin bez prądu w filtrach i efekty były od razu widoczne. Jak tylko wróciłem do domu, to widziałem, no, że tutaj filtracji nie ma. A ryby na powierzchni, woda mętna, kożuch bakteryjny od razu na samej górze. No, także fajnie, fajnie było, ale akwarium sobie z tym jak najbardziej poradziło. Ale to Wam opowiem zapewne w odcinku z wymianą tego akumulatora. Dobra, no dzisiaj to tyle, słuchajcie, z mojej 700. Jak widzicie, dobrze się dzieje. Rybki sobie radzą, roślinki coś tam, coś tam rośną. Jest zielono, a stado nanajków cały czas rośnie. No i myślę, że to jest kwestia 2 tygodni i będzie można je stacjonarnie ode mnie nabyć. Jeszcze raz mówię, nie będę wysyłał, nie chcę tych rybek męczyć. Wiem, że wysyłanie tych rybek jest dosyć problematyczne. A 20 sztuk myślę, że spokojnie na miejscu się tutaj rozejdzie, tym bardziej, że jest sporo, sporo chętnych, jest dosyć duże zainteresowanie tymi maluszkami. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć!